Gość Radia Płońsk.
Dużo się dzieje, drodzy Państwo, na Mazowszu. Wiele ciekawych inicjatyw ze strony samorządu Mazowsza. My sprawdzamy, pytamy, a dzisiaj będziemy pytać u samego źródła. Gościem Radia Płońsk marszałek województwa mazowieckiego, pan Adam Struzik. Kłaniam się nisko, panie marszałku.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Wiele tematów, które nawarstwiły się w ostatnich tygodniach, ale chciałbym, panie marszałku, zacząć od takiego miłego akcentu ze strony niemieckiego landu, który przyjął pozytywnie prośbę samorządu Mazowsza, prośbę odnośnie pomocy związanej z COVID-19, pomoc związaną z bardzo potrzebnymi środkami, które trafiły już w dużej części do naszych szpitali.
No tak, rzeczywiście wtedy, kiedy pojawiła się oferta ze strony prezydenta Republiki Federalnej Niemiec, no my też skierowaliśmy do naszego partnerskiego kraju związkowego, jakim jest Brandenburgia, takie zapytanie, czy zechcieliby nam jakoś pomóc. No to był u nas szczyt zachorowań w listopadzie w zeszłym roku. No i tutaj muszę powiedzieć, że spotkaliśmy się naprawdę z takim zrozumieniem i z chęcią pomocy. Oczywiście pewne procedury powodowały, że to było na przełomie roku, więc troszkę trwały uzgodnienia, przyjęcie darowizny, ale ostatecznie ta pomoc w postaci środków dezynfekcyjnych, ale też wentylatorów takich do wspomagania oddechu, pulsoksymetrów, no została nam przekazana o wartości ponad 1 300 000 złotych. I tak jak pan powiedział, panie redaktorze, większość z tych materiałów i urządzeń trafiła już do naszych szpitali. Do tych, które są objęte też naszym programem i projektem wsparcia ze środków europejskich w ramach zwalczania COVID-19. Także no, bardzo dziękujemy naszym partnerom. To jest taki wyraz solidarności europejskiej. No i mam nadzieję, że też to się przyczyni do podniesienia też naszej sprawności i odporności w naszych mazowieckich szpitalach.
I szpitale, i lekarze, i dyrektorzy tych szpitali jakby nie mają problemu z tym, że te środki trafiły do ich placówek, ale troszeczkę i panu się dostało, i całemu zarządowi samorządu mazowieckiego za to, że o tą pomoc poprosiliście do Niemiec. To stało się oczywiście od strony opozycyjnej. Co pan czuł, słysząc jakieś negatywne stwierdzenia dotyczące właśnie tego, że od Niemiec to nie wypada prosić?
No wie pan, to są takie różne przedziwne postawy. Mnie się wydaje, że jesteśmy wspólnie w Unii Europejskiej i kiedy jakąś któryś z naszych krajów dotykają jakieś nieszczęścia, a inne kraje oferują pomoc, to należy to przyjąć i po prostu w ramach Solidarności Europejskiej z takiej oferty skorzystać. Zresztą my mamy teraz okazję podobną wyrazić chęć i wolę poniesienia pomocy na przykład dla żupanii chorwackich. Żupania to jest taki odpowiednik naszego województwa w Chorwacji, no, gdzie doszło do tragedii i do trzęsienia ziemi i jedna z żupanii została bardzo dotknięta tym trzęsieniem ziemi i teraz tutaj wspólnie z innymi województwami no, organizujemy pomoc dla naszych chorwackich partnerów. Także wie pan, ja to takie słowa krytyki w ogóle nie przyjmuję, bo uważam, że jeśli jesteśmy w Unii Europejskiej, jeżeli kierujemy się zasadami elementarnej solidarności europejskiej, to tutaj musimy być wobec siebie, że tak powiem, partnerami i pomagać sobie nawzajem. A to, że tam niektórzy grymaszą, że Niemcy, wie pan, to jest nasz strategiczny partner dla Polski, tak? 30 parę procent polskiego eksportu to właśnie rynek niemiecki, więc naprawdę nie narzekajmy na partnerów, tylko starajmy się z nimi budować jak najlepsze relacje.
Tak kończąc wątek pomocy dla szpitali, ta pomoc ze strony samorządu Mazowsza płynie niemal od początku walki z koronawirusem, prawie rok za nami już tej walki, ale powiedzmy, czy jeszcze są jakieś plany, bo wiemy, że wydaje się, zmierzamy wszyscy w dobrą stronę, ale czy jeszcze ta pomoc w najbliższych tygodniach będzie, a jeżeli tak, to jaka?
No jest kontynuowana ta pomoc bardzo konsekwentnie. No, chcę przypomnieć, że samorząd województwa mazowieckiego w ramach pieniędzy z Unii Europejskiej, te, które mamy zawarte w naszym regionalnym programie operacyjnym, no już przekroczył praktycznie, jeżeli chodzi o to wsparcie, kwotę 400 milionów złotych. To wsparcie kierujemy do 75 w sumie placówek, 70 szpitali i 5 stacji pogotowia ratunkowego na całym Mazowszu i one obejmują oczywiście <clears throat> i urządzenia, i aparaturę medyczną, również tą aparaturę ratującą życie, ale też na przykład obejmują łóżka do oddziałów intensywnej opieki medycznej, kompletne wyposażenie oddziałów intensywnej opieki medycznej, no i olbrzymie ilości też środków ochrony osobistej, środków dezynfekcyjnych. Moim zdaniem, panie redaktorze, bez tej pomocy, którą my kierujemy, bez tych setek milionów złotych, to mazowieckie szpitale byłyby w bardzo, bardzo trudnej sytuacji. Otóż uważam, że sama tylko interwencja Agencji Rezerw Materiałowych by tutaj w żaden sposób nie wystarczyła. No i muszę się pochwalić, że byliśmy pierwszym regionem w Europie, który taki projekt zbudował, realizuje i tak duży, o tak dużym wymiarze. No, zamierzamy to kontynuować. W budżecie zabezpieczyliśmy też środki na wsparcie dla szpitali powiatowych. Mamy tutaj zarezerwowane 20 milionów złotych, ale chcemy je pomnożyć poprzez właśnie kolejne pieniądze z funduszy europejskich. No i dalej chcemy oczywiście szpitalom i powiatowym, i naszym partnerskim, tym szpitalom, które są w projekcie, dalej pomagać.
Drugi taki temat, który jest bardzo istotnym w ostatnich miesiącach i ważnym tak naprawdę dla wszystkich Kowalskich i Nowaków na Mazowszu, to podział Mazowsza. Mijają miesiące, a dalej nie milkną echa próby tak zwanego podziału Mazowsza. Wielu samorządowców, a tak naprawdę niemal wszyscy na północnym Mazowszu wyrazili poparcie dla zarządu samorządu mazowieckiego, aby do tego podziału nie doszło, ale pan dzisiaj prywatnie w tej sprawie ma więcej obaw, czy jednak więcej pozytywnych myśli? W którą stronę pana zdaniem ta sprawa się potoczy? Bo jak widzimy, jest pewnego rodzaju opór społeczny, ale co dalej? Czy może pan ma już jakieś informacje dalsze?
Znaczy wie pan, <clears throat> niestety informacji nie mam żadnych, dlatego że politycy partii rządzącej co parę dni czy co parę tygodni wrzucają w przestrzeń takie hasło, że już, już ten podział ma być już tuż, tuż. No tylko, że epidemia przeszkadza i że prawda, no nie można w takich warunkach robić wyborów przedterminowych. Wie pan, to jest w ogóle pomysł dramatycznie zły. Tak naprawdę spowoduje olbrzymie konsekwencje, znaczy niewyobrażalne dla mnie konsekwencje. Mam nadzieję, że zdrowy rozsądek zwycięży i pomysłodawcy się z tego wycofają. Dzisiaj mieliśmy dyskusję o pieniądzach unijnych w nowej perspektywie, o nowym budżecie unijnym, również dla tej części pozametropolitarnej. I ten argument mówiący o tym, że jak podzielimy województwo, to będzie z tego więcej pieniędzy, już jest nieaktualny, dlatego że pieniądze unijne dla Polski są już przyznane, fundusze są podzielone i nawet już jest przez rząd zaproponowane koperty wojewódzkie. I tutaj dla tej części pozametropolitarnej jest bardzo przyzwoita kwota 1 600 000 000 złotych, przy czym pieniądze nie są jeszcze w pełni podzielone, bo rząd sobie zostawił 1/4 w rezerwie dla tych programów regionalnych do późniejszego podziału. My będziemy jeszcze zabiegali o to, żeby też ta część metropolitarna dostała większe wsparcie, bo na tym etapie tu tylko zaproponowano 150 milionów euro, no co jest kwotą śmieszną. Ale generalnie ten podział administracyjny już teraz niczemu nie będzie służył. Oprócz zwiększenia kosztów dwóch urzędów wojewódzkich, dwóch urzędów marszałkowskich, dwóch wojewodów, dwóch zarządów województw, w ogóle to jest absolutnie zbędne.
Powoduje, że <clears throat> nastąpi olbrzymie opóźnienie nawet do 2-3 lat z wykorzystaniem środków europejskich, które są tak w tej chwili potrzebne na odbudowę po tej wielkiej pandemii, bo trzeba będzie na nowo budować struktury dla dwóch województw absorpcji tych pieniędzy, nowe plany strategiczne. Niektóre plany są nie do zrobienia, bo jak na przykład zrobić plan transportowy dla Mazowsza, jak się wyjmie Warszawę i 9 otaczających powiatów. No to jak ma funkcjonować kolej na przykład mazowiecka, czy w ogóle transport publiczny, tak? Z wyrwaną dziurą w środku. Więc wie pan, no to są takie marzenia niektórych, ale ponieważ to są wpływowi politycy, bliscy, że tak powiem, ucha pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, więc oni ciągle lansują ten pomysł, który tak naprawdę ma doprowadzić do powstania województwa radomskiego bardziej niż mazowieckiego.
Temat jeszcze jeden, który był bardzo gorący w ostatnich, no tak naprawdę tygodniach, bo wiemy, że od 2021 roku zmniejszyła się ilość dyspozytorni medycznych. Tutaj też był bardzo, bardzo duża różnica zdań między choćby samorządem Mazowsza a wojewodą mazowieckim. Jakby się pan, panie marszałku, ustosunkował jakby też do tych ostatnich deklaracji wojewody, który twierdził, że no teraz to wszystko będzie działać zupełnie inaczej i lepiej?
No wie pan, to jest w ogóle dla mnie przedziwne, dlatego że pan wojewoda zgodnie z prawem nie musiał likwidować tych dyspozytorni w Płocku i w Ostrołęce. Mógł po pierwsze dopiero to zrobić w roku 2027, bo do tego czasu one mogły w tych lokalizacjach funkcjonować. A po drugie, w związku z COVID-em Sejm przyjął pod koniec ubiegłego roku ustawę, w której umożliwiał powierzenie dotychczasowym strukturom pogotowia ratunkowego prowadzenie tych dyspozytorni. Ale pan wojewoda się uparł, powiedział, ja będę to przejmował. Oczywiście doprowadził do sytuacji, w której dyspozytorzy z Ostrołęki mieli pracować w Siedlcach, a dyspozytorzy z Płocka w Radomiu, no co jest oczywiście kuriozalną propozycją. To doprowadziło do tego, że ci ludzie, którzy tam pracowali w tych dyspozytorniach, stracili te miejsca pracy, no bo kto się przeprowadzi z Płocka do Radomia, czy z Ostrołęki do Siedlec i powstało zupełnie niepotrzebne problemy i zamieszanie. Można to było naprawdę załatwić Umową na cały rok i spokojnym budowaniem przez pana wojewodę własnych dyspozytorni. Natomiast no, oczywiście powstały kłopoty personalne po jego stronie, no i też no, problemy ludzi, którzy do tej pory pracowali. Uważam to zupełnie za zbędne, natomiast no,
A dzisiaj jeszcze samorząd Mazowsza będzie walczył o zmianę tej decyzji?
no to już jest, wie pan, za późno, bo tu nic nie mamy do powiedzenia. To są decyzje pana wojewody i my wyraziliśmy swoją opinię, było i stanowisko sejmiku, i moje rozmowy, i pisma, korespondencja liczna w tej sprawie. No i przecież też wystąpienia dyrektorów stacji pogotowia ratunkowego, władz lokalnych. To nic nie pomogło, bo pan wojewoda doszedł do wniosku, że wie lepiej i że to zrobi. No i to zrobił. No.
Zrobił to. Miejmy nadzieję, że sytuacja będzie jednak pomyślna. Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik był dzisiejszym gościem Radia Płońsk. Ślicznie dziękuję, panie marszałku, za tą rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam Państwa i życzę, żebyście byli zdrowi, bo dzisiaj rzeczywiście to jest największe wyzwanie dla każdego z nas. Wszystkiego dobrego.
Tak jest, wszystkim życzymy zdrowia. Do usłyszenia przy kolejnej rozmowie.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.